Następny poziom. Galeon Huntera. Ale dankę. Ano. Tyle rzeczy już się uwieczniło na tym odcinku. Harów się uwiecznił na odcinku. Ty się, Golden Sun, uwieczniłeś na odcinku. Adi się uwiecznił na odcinku z Kangura. Ty się uwieczniłeś na dosłownie końcu ostatniego odcinka, dosłownie ostatniej minucie niecałej. Ale jednak. No właśnie, co ja tu mam w ogóle zdobyć? Ile czego? 15, 10, 200. Cyk. Uwieczniony na wieczność. Albo aż dostanę bana na YouTubie i usuną mi wszystkie prawie 700 filmów, które mam na kanale. Ale może to się nie zdarzy, będę szczęśliwym człowiekiem. Kto wie. Na szczęście wszystkie gry single player nadal mam odłożone. Oprócz chyba odcinków paru z Metro Exodusa, to wszystkie gry single player nadal mam na kompie. Muszę w końcu sobie kupić dysk jakiś i powrzucać je tam, bo zajmuje mi chyba filmy z OBS-a, wszystkie ogólnie. Czyli w sumie głównie single player, bo resztę usuwam.
Kao, ratuj nas! Gdzieś na statku są przyciski otwierające te paskudne klatki.
Zajmują chyba 1,2 terabajta. No właśnie o tych klatkach mówiłem. Miś, pelikan, bubr, który sobie wygodnie śpi i żółw, który wygląda strasznie wręcz. Ale oprócz tego let's go. No. No come on! Czemu nacelował na niego, po czym przestał? Dawaj. Chodź, mobie. Dobra, rypać go. Ale gdzieś będą przyciski, będę mógł je uratować. A tam są jeszcze kryształy. Ziump. Kryształ. W sumie mogę tak to rozwalać. To otworzy tojo. Nie, uratowałem bobra. I otworzyłem to w sumie. Dwa w jednym. Czy jeszcze muszę uratować niedźwiedzia, pelikana i nielubianego przez nikogo żółwia.
Będę miał w tym super, super umiejętność, ale mówię, nie pamiętam, co jest w takim razie ostatnie. To, skoro turlanie nie jest ostatnie, to nie wiem, czym to jest. Ta ostatnia rzecz. Jeszcze pamiętam chyba, że statek będzie cały pod wodą, jak uwolnię żółwia. A to? Jej, uratowałem niedźwiedzia, którego nawet nie było w tej grze. Nie licząc tego, że on wchodził tylko na statek. To był jedyny moment, który był w grze, gdzie na przykład żółwie miały osobny level, świstaki to chyba są w sumie aniżeli... Nie, to są bobry. Bobry też miały osobne poziomy, pelikan też miał osobne poziomy, ale misia nie było nic z nim wspólnego, oprócz tego, że wchodził na statek. Nic. A przynajmniej nie kojarzę, żeby coś było z nimi. Więc chyba nic nie było. To jest przycisk? Tak wygląda. A może nie? Znaczy, wyglądać wygląda, ale może nie jest. Coś mobów chyba tutaj nie ma praktycznie. Nie licząc pająków. Dobry jestem. W slalonach. Mam nadzieję, że nic nie ominąłem. Jak na razie. No jak się ominąłem, no to jeszcze się da. Tym bardziej, że mówię, to jest ostatnia runda. Nie licząc bossa. Który w sumie też nie pamiętam, jak będzie wyglądać. W sensie walka z nim. Pelikan uratowany. Czyli został jeszcze żółw.
Kao, tutaj!
A.
Hurra!
I to.
Przyszedłeś po mnie! Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć! Znajdź przełącznik, który podniesie klatkę do góry!
I jeszcze to do uratowania mi zostało. Taka sekwencja była w jedynce, pamiętam. Tylko że tam przynajmniej dało się chyba odpalić taki przycisk, który od razu cię obracał. O 180 stopni. I utopię wszystkich, brawo. To mi w sumie dało uratowanie żółwia. Dobra, jak zaleję cały statek, no to wyjdzie. Ale równie dobrze mogłem po prostu rozwalić ten statek. I też by wyszedł z tego cały, raczej.
Z mocnym podkreśleniem raczej. O! I co dostaję ostatnie?
Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
I...
Teraz masz niewyczerpany zapas bumerangów.
Mówiłem o tym, ale myślałem, że to było dużo wcześniej. Okej. Bo kojarzyłem coś z tym. Myślałem, że to dużo, dużo, dużo wcześniej. Włochy, Hiszpania. I kto wygra? Włochy czy Hiszpania? Nie ma większego wyboru zbytnio. Raczej. A jakbyś miał obstawić na kogoś dom, to na kogo byś obstawił? O, jest mob. 50-50 mówisz? Będzie. Ja się nie znam. Nie wiem, kto gra gdzie, więc... No, nie wiem. Jeszcze 13, 8, znaczy 13, 2 i... Coś tam. Wait, czy ja zapomniałem o dwóch kryształach gdzieś? Bo tu może monety będę miał już ostatnie, bo to wygląda mi jak koniec już. Jeszcze dwa kryształy i trzy monetki mi zostały. Zapomniałem o nich? Czy nie? Dajcie mi je, please. Mi się wydawało, że będzie za to nie cały statek. Więc powinna być jeszcze chyba jakaś sekwencja. Może będę latać na papudze. Nie pamiętam. Co będzie.
Kao, pospiesz się! Statek zaraz zatonie! Biegnij za mną! Wyprowadzę nas stąd!
Ja. Są monetki! I kryształ! I moneta! Nie! Tonę! Help! Papugo! Ja cię uratowałem! A ty masz na mnie wyrąbane, ja utonę! Hello!
Rozprawimy się z tym wrednym Hunterem raz na zawsze!
Ja utonęłem! Swoją drogą, mam wszystkie? 200... Nie, jednego kryształu mi brakuje. Więc gdzieś tu jeszcze jeden kryształ musi być. Będzie? Czy będę musiał grać od nowa ten level?
A teraz Się z tym wrednym Hunterem raz na zawsze!
Oj, chyba zapomniałem o krysztale jednym. Oh no. Oh no. Jeden kryształek, ostatni w całej grze. Czyli to oznacza? Powtórz. Ziumb. W dół. Gdzie jest ostatni kryształ? Powiedzcie mi, please. Tu gdzieś może. Nie wiem, za tym. Jaja sobie ze mnie robią. Ale dostałem osiągnięcie potężniejsze niż Bossman. Za zdobycie 100% wszystkiego. Zdobądź, zbierz wszystkie dukaty, gwiazdki i diamenty na wszystkich poziomach. Jej! Pokażemy Hunterowi, kto tu rządzi, więc let's go! Idziemy zabić Huntera. 200 na 200, 10 na 10, 15 na 15. Decydujące starcie.
Zatopiłeś mój wspaniały statek!
Tak.
Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany.
Tak.
Nie daruję ci tego!
Po prostu mnie zastrzel.
Tym razem dostaniesz!
Na szczęście mam nieskończoność bumerangów. Gorzej z życiami. A, to będą te fale iść. To muszę przeskakiwać okień. What the heck? To jest najtrudniejszy boss, jak na razie. Wszystko się da. Pro Marcin. Prom 4 Rycin 0 sy. W co ja strzelam? Czemu ja nie mogę namierzyć w niego? O, namierzyło. On rozjebuje własny statek i obwinia za to mnie. Nie pamiętam, czy tylko tak się z nim walczy, czy będzie jeszcze jakaś opcja. Wiem, że są boty w topce, usunę je później. Bo nie ma sensu po jednym czy dwóch live'ach usuwać, bo i tak wlecą potem na tym samym live'ie jeszcze. Dawaj! O, papug. Super. Statek wybuchł. Na śmierć. Ma takie fajne bombki. Dobra, i tu będzie walka z nim ostateczna.
Teraz chyba jest łatwiejszy. Co to kuźwa ma być za boss? Halo! Gdyby nie to, że chodzę w kółko, to bym go zabił już. Papa Hunter! Jeps! Że jest przybliżony.
Pokonałeś mnie!
Kto tak mówi przed śmiercią? I zaśmiecił jezioro, brawo. Ta gra nauczyła dzieci śmiecić. Wrzucać rzeczy do oceanów. Zostawili go na bezludnej wyspie, na której umrze w ciągu... W sumie pewnie paru godzin. Wojciech Biliński, Józef Dębicki, Jacek Gburczyk, Marta Matyjewicz, Kornelia Błaży... Czemu kobiety muszą mieć takie dziwne nazwiska? Rafał Bujalski. Nie macie. Original version credits. Tate. Interactive. Jan Matląg, Jakub Kojder, Michał Kucharczyk, Marcin Klimek, Wojciech Bliński, Paweł Czapla, Michał Firek, Arkadiusz Firlit, Jacek Cetera, Paweł Czapla. Już chyba trzeci raz on jest. Wojciech Bliński, ten też już był. Grzegorz Kukuś, Wojciech Idzi, Bartosz Idzi, Mateusz Ryszka. Przykro mi, RODO nie działa, jeśli chodzi o napisy końcowe. Ale wiecie, co też nie działa, jeśli chodzi o napisy końcowe? Idźcie do kolejnego, ostatnich poziomów dodatkowych. Czyli tego. Czymkolwiek on będzie. Mini.
Gra składa się z dwóch powtarzających się rund.
Kojarzę.
I obrony. W pierwszej rundzie Kao musi odbić kasztana najdalej jak potrafi. Musi mocno uderzyć swym ogonem, gdy gnom rzuci kasztana ze środka pola. Siłę uderzenia pokazuje pasek w dolnej części ekranu.
Biedny kasztan. Na miejsca, gotowi, start.
Uwielbiasz naciskając przycisk ataku. Uderzenie będzie słabe, jeśli pasek będzie pusty lub zielony. Po uderzeniu Kao biegnie przez bazy, zdobywając punkty. Każda baza to jeden punkt. Rytmiczne naciskanie na przemian przycisków ataku i akcji Spowoduje, że Kao będzie biegł szybciej.
Gorąco jest, przestań gadać.
Runda kończy się, gdy kasztan dobiegnie do pierwszej bazy lub gdy Kao dotrze do ostatniej bazy, zdobywając 4 punkty. W drugiej rundzie zmieniacie strony. Teraz Kao się broni. Musisz rzucić kasztanem, tak aby gnom nie mógł go dobrze odbić. Siłę rzutu pokazuje pasek w dolnej części ekranu. Rzucasz, naciskając przycisk.
Ja i tak nie wiem, o co z tym chodzi. Już zjebałem na start. Wait, coś tutaj nie gra. Może? Coś nie gra naciskanie przycisków na przemian. Coś to nie działa. To było oszukane. No wiem, dobra, rypać to. Była fajna gra. Ale to na tyle na tej cudnej gierce. Mówię do odcinka, a nie do live'a, bo na live jeszcze będę chwilę w to grać. I trzeba niedługo zaczynać trzecią część. Ale na tej pięknej, nostalgicznej mojej grze dzieciństwa to na tyle. Auf Wiedersehen.